Cześć, witajcie w kolejnym filmie z serii budowy Ślązaka. Na początku zajmiemy się sklejaniem nadbudówki. Dwa karabinki Oerlikon zostały już wcześniej sklejone. W związku z tym pozostaje powycinać elementy plastikowe. Ważne przy wycinaniu, żeby nie wycinać przy samym elemencie. Najlepiej zostawić pewien odstęp, żeby plastik nie uległ deformacji. Po wycięciu wszystkich elementów przystąpiłem do szlifowania. Użyłem do tego celu pilnika o dwóch gradacjach, jednej grubszej do zeszlifowania niepotrzebnych elementów, a drugiej bardziej drobnej do wykończenia. Następnie przystąpiłem do sklejania elementów klejem Extra Thin. Tak wygląda cała sklejona nadbudówka. Nie byłem zbytnio zadowolony z tego efektu, gdyż jak widzicie zostały tam szczeliny. Nie wiem, czy to z mojej winy, że po prostu za bardzo spiłowałem, zeszlifowałem ten element. Jednak miałem już pomysł na to, jak te brzydkie szczeliny zakryć. Kolejnym etapem było wycięcie wszystkich elementów pokładu. Po wycięciu elementów, łącznie z kadłubem, przystąpiłem do sklejania. Nie będę pokazywał za każdym razem, jak wycinam, gdyż byłoby to bez sensu. Wszystkie elementy początkowo dopasowywałem, czy nie wymagają jeszcze jakichś poprawek. Następnie kleiłem klejem Extra Thin.
Wklejałem platformy pod działka, a także elementy nadbudówki. Niestety wykonując to nie wiedziałem jeszcze, że robię duży błąd. Chodzi o malowanie pokładów w przyszłości. Jest to jeden z głównych błędów, jakie popełniłem w czasie budowy całego modelu. Po wklejeniu elementów na pokłady wkleiłem je do kadłuba, także używając kleju Extra Thin. Oglądając zdjęcia postanowiłem wykonać pewien element. Wydaje mi się, że jest to jakaś antena na przedniej części nadbudówki. Wykonałem mały element z resztek polistyrenu, zeszlifowując w taki, powiedzmy, trójkątny kształt, po czym przykleiłem do przedniej części nadbudówki. Następnie zająłem się wklejaniem oerlikonów. Wybrałem dwa, które moim zdaniem wyszły najlepiej spośród pięciu. Do wklejania oerlikonów używałem kleju cyjanoakrylowego i tutaj już próbowałem to wykonywać za pomocą szpilki. Było to troszkę lepsze rozwiązanie niż wykałaczka. Następnie przykleiłem całą nadbudówkę do kadłuba.
Kolejnym krokiem było wklejenie ażurowych elementów na burtach. Do tego celu użyłem także kleju cyjanoakrylowego. Wszystkie elementy fototrawione należy wklejać przy pomocy kleju cyjanoakrylowego, gdyż klej Extra Thin jest klejem, który tak naprawdę rozpuszcza polistyren czy też plastik, a klej cyjanoakrylowy wiąże ze sobą blaszkę i polistyren. Przystąpiłem następnie do wklejania drabinek, co nie było takim łatwym zadaniem. Kolejnym krokiem było wklejenie relingów, także wykorzystując klej cyjanoakrylowy. W tym momencie zdecydowałem, że zmienię sposób aplikacji kleju. Do tego użyłem małej strzykawki z igłą, bardzo cienką igłą. Napełniłem strzykawkę klejem cyjanoakrylowym. Dzięki temu miałem o wiele większą kontrolę nad wpuszczanym klejem, a także nie zużywałem go w nadmiarze. Co warto wykonać i też to zrobiłem, to cążkami uciąć igłę, gdyż igły są ścięte pod skosem, a ścięcie jej pod kątem prostym ułatwia aplikację. Następnie powycinałem elementy fototrawione typu kotwice, reling, flagsztok oraz ażurowe zakończenie komina. Wykorzystując właśnie klej w strzykawce, wkleiłem kolejne elementy, zaczynając od kotwic.
Jedyną wadą takiego umieszczenia kleju w strzykawce jest to, że po chwili przerwy klej w igle twardnieje i nie można wycisnąć ani kropelki. Jednak bardzo ostrożnie podgrzewając igłę zwykłą zapalniczką pozbywamy się szybko tego problemu i można dalej pracować. Taka aplikacja kleju za pomocą strzykawki jest według mnie o wiele bardziej wygodna i polecam ją każdemu, szczególnie przy klejeniu właśnie takich drobnych elementów fototrawionych, gdzie chcemy dokładnie zaaplikować ten klej. Klejenie właśnie klejem cyjanoakrylowym do tej pory przysparza mi największych problemów, gdyż chciałbym, żeby modele były jak najczystsze, a niestety o ile klej Extra Thin schnie i w zasadzie go nie widać, tak bardzo często zdarzało mi się gdzieś przesadzić z klejem cyjanoakrylowym i później powodowało to występowanie jakichś brzydkich nadlewek. Kolejnym krokiem był montaż masztów. Już przy szlifowaniu podpory masztu niestety złamałem jedną z nich. Miałem jednak szczęście, gdyż już wcześniej zaplanowałem wymianę tych masztów na metalowe. Kupiłem do tego celu dwa zestawy masztów i rei firmy Master Models w skali 1 do 700. Po dopasowaniu odpowiednich długości masztów stwierdziłem, że zostawię sobie poprzeczną reję masztu głównego, a zmienię tylko sam maszt. Kleiłem maszt i podpory używając kleju CA.
Następnie zająłem się ażurowym zakończeniem komina. Wpadłem na pomysł, by wygiąć go na żarówce. Też akurat miałem ją pod ręką. Przy takich elementach odpowiednie wygięcie to kwestia znalezienia dobrego kształtu. Tutaj akurat byłem bardzo zadowolony z minimalnego wygięcia, minimalnej wypukłości, jaką uzyskałem. Następnie wkleiłem ten element oraz cały maszt do kadłuba. Uzupełniałem kadłub o kolejne elementy, wklejając m.in. bomby głębinowe na burtach oraz wcześniej przygotowaną wieżyczkę. Wkleiłem także podstawę pod ponton na lewej burcie oraz umieściłem na niej ponton. Następnie zająłem się żurawikami od łodzi znajdujących się na obu burtach Ślązaka. Kolejno wkleiłem także mały maszt oraz inne elementy znajdujące się na platformie działowej. Powtórzyłem wklejanie żurawików, podpory na ponton oraz samego pontonu na burcie prawej. Dopiero po nagraniu pierwszych filmików zauważyłem, jak słabe światło posiadam w swojej pseudopracowni. W związku z tym w przyszłych filmikach postaram się już coś z tym zrobić. I zająłem się wklejaniem elementów na rufie. Głównie były to skrzynie z bombami głębinowymi oraz flagsztok rufowy.
Kolejnym elementem dodatkowym, który wykonałem, co zauważyłem też na projektach i zdjęciach, były to ażurowe anteny. Nie byłem w stanie wykonać tak dokładnych anten w tak małej skali. Jednak zrobiłem, powiedzmy, taką imitację z pręcików elementów fototrawionych. Był to ostatni element, jaki wykonałem do tej pory. Byłem w miarę zadowolony z efektu, choć tak jak wspomniałem wcześniej, nie wiedziałem jeszcze wtedy, że popełniłem duży błąd, wklejając praktycznie wszystkie elementy do pokładu przed rozpoczęciem malowania. Była to lekcja, którą na pewno zapamiętam w każdym kolejnym modelu. Dokładnie przemyślę, które elementy początkowo skleić, a dopiero później po malowaniu wkleić w pokład. Jednak, jak mówiłem, byłem w miarę zadowolony. Co do kleju cyjanoakrylowego, to umieszczenie go w strzykawce i aplikacja w taki sposób znacznie ułatwiła i poprawiła jakość klejenia. Także polecam tą metodę. To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Zależało mi, żeby pokazać dużo elementów z budowy, ale także, żeby filmik nie był tylko o nudnym wycinaniu i klejaniu elementów, także nieco przyspieszyłem niektóre z nich. Mam nadzieję, że przedstawienie pracy w taki sposób jest ciekawe, gdyż szybciej widać jakieś efekty. Podzielcie się proszę swoim zdaniem na ten temat. Już niedługo kolejny filmik. Trzymajcie się i do zobaczenia.